Pewnego dnia, a był to najcudowniejszy dzień w roku, Wigilia Bożego Narodzenia, pan Scrooge siedział w swoim kantorze i liczył pieniądze.
Dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści,
Ostatni przechodnie spieszyli do ciepłych domów, by cieszyć się nadchodzącym świętem, a pan Scrooge tkwił w ciemnej izbie. Wolał mieć na oku swojego buchaltera i swoje szylingi.
sto pięćdziesiąt, dwieście, trzysta, czterysta.
Panie Scrooge, nie można by tak dorzucić węgla do pieca? Mróz idzie z dworu, aż palce cierpną.
Głupoty gadasz, panie Krejcz. Mnie tam palce nie cierpną.
Bo pan liczysz te pieniądze, aż iskry lecą.
Buchalter owinął ciasno szalik wokół szyi. Spróbował się ogrzać przy świecy. Nagle drzwi kantoru otworzyły się szeroko.
Wesołych świąt, wujaszku! Niech cię Bóg ma w swojej opiece.
My bzdura.
Święta nazywasz bzdurą? Myślę, że w głębi duszy tak nie myślisz.
A właśnie, że myślę. Jaki ty masz powód, żeby być wesoły, skoro jesteś biedny?
Zgoda, wujaszku, więc powiedz, jaki ty masz powód, żeby być smutnym, taki bogacz.
Bzdura.
Nie bądź taki zły, wujaszku.
Jak mogę nie być zły, skoro żyję w świecie zaludnionym przez głupców? To licha z wesołymi świętami. Każdym Bożym Narodzeniem jesteś o rok starszy, ale nie jesteś bogatszy o pensa.
Nie złość się już, wujaszku, przyjdź jutro do nas na obiad.
Nie.
Dlaczego mi odmawiasz, wuju?
Żegnam.
Wesołych świąt, wujaszku.
Żegnam.
I szczęśliwego nowego roku.
Żegnam.
Gdy tylko drzwi się zamknęły, pan Scrooge mógł się oddać czynności, którą ukochał najbardziej – liczeniu pieniędzy. Niestety ktoś znowu mu w tym przeszkodził.
Kto tam znowu?
Dzień dobry. Przepraszam, czy to firma Scrooge i, i Marley? Czy mam przyjemność z panem Scrooge'em, czy z panem Marleyem?
Pan Marley zmarł siedem lat temu. Dziś mija siedem lat od jego śmierci.
O, zapewne w imieniu świętej pamięci pana Marleya i swoim własnym Zechciałby pan wesprzeć najbardziej potrzebujących? Mamy Boże Narodzenie.
Mamy przytułki.
Niestety, nie, nie są one w stanie zaspokoić potrzeb wszystkich potrzebujących. Dlatego zbieramy datki. Ile pan ofiaruje na ten cel?
Nic.
Nic.
Nic. Płacę podatki, by wystarczyło, żeby utrzymać przytułki. A jeśli komuś się nie podoba, niech to szuka miejsca na ulicy.
Ale tam czeka go śmierć.
Świat i tak jest przeludniony. Żegnam.
No cóż, dobranoc. Wesołych świąt.
Panie Knejcz, na pewno chciałbym mieć pan jutro wolne.
Jeśli to panu odpowiada?
Wcale mi to nie odpowiada, gdy płacę całe wynagrodzenie za dzień wolny od pracy. To mnie się dzieje krzywda.
Ależ to się zdarza tylko raz do roku.
Kiepska wymówka dla tego, który dwudziestego piątego grudnia okrada cudzą kieszeń. Żegnam. Tylko proszę pojutrze być wcześnie rano.
Wesołych świąt, panie Scrooge.
Wesołych świąt. Bzdura.
Wesołych świąt.
Dwieście, trzysta, czterysta.
Pan Scrooge zamknął swój kantor i poczłapał ośnieżonymi ulicami do domu. Nie widział przechodniów spieszących do domów, pachnących wieczerzą i choinką. Pan Scrooge zamknął na wszystkie zasówki drzwi swojego domu. Jeszcze raz sprawdził, czy drzwi są zamknięte i siadł przed kominkiem z talerzem niezbyt smacznego kleiku.
Bzdura.
Oczom Scrooge'a ukazała się postać zmarłego wspólnika.
Kim jesteś?
Spytaj mnie raczej, kim byłem.
O, a, a, a kim byłeś?
W życiu doczesnym byłem twoim wspólnikiem, Jakubem Marleyem.
Nosisz kajdany?
Noszę łańcuch, który wykułem sobie za życia. Sam go wykułem, ogniwo po ogniwie, a z własnej woli go nosiłem. Czy jego wygląd cię dziwi?
Tak.
Jestem tu dzisiaj, by cię ostrzec. Masz jeszcze szansę i nadzieję, by uniknąć mojego losu. Nawiedzą cię kolejno trzy duchy.
Chciałbym tego uniknąć.
Bez ich odwiedzin nie zdołasz uniknąć mojego losu.
Byłeś, byłeś mi zawsze dobrym przyjacielem. Dzięki.
Scrooge nie umiałby powiedzieć, czy zjawa rozpłynęła się we mgle, czy też mgła ją pochłonęła. Ale znikła i jednocześnie umilkły jej upiorne głosy. Pan Scrooge jeszcze raz dokładnie sprawdził drzwi. Były zamknięte na oba spusty. Spojrzał przez okno i bardzo zmęczony położył się na łóżku i natychmiast zasnął.
Pierwsza? I nic się nie zdarzyło?
Ale zanim zdążył do końca wypowiedzieć te słowa,
Kim jesteś?
Jestem duchem wigilijnej przyszłości.
Dawnej przeszłości?
Niedawnej twojej.
Co cię tu sprowadza?
Przybyłem, aby cię sprowadzić ze złej drogi. Wstań i pójdź za mną.
duch wskazał mu dom jego młodości, gdzie siedział jako mały chłopiec obok swej starszej siostry Fan.
Przyjechałam, żeby cię zabrać do domu. Tak, żeby cię zabrać do domu. Do domu, do domu, do domu.
Do domu fan?
Tak, braciszku, do domu, na dobre, na zawsze do domu. Ojciec stał się o tyle lepszy, że ani trochę się nie bałem go spytać, czy mógłbyś wrócić do domu, i zgodził się, rozumiesz? I zgodził się.
Była wątłym stworzeniem, ale serce miała złote.
To prawda.
Wyszła za mąż i umarła, ale zostawiła dzieci.
Jedno dziecko.
A prawda, tym dzieckiem jest twój siostrzeniec Fred. Co z tobą?
Nic takiego.
Myślę, że jednak coś się trapi.
Nic a nic.
Gdy tylko wypowiedział te słowa, znowu zobaczył siebie. Przybyło mu lat, był teraz młodym mężczyzną w kwiecie wieku. Twarz jego nie żłobiły jeszcze ostre, surowe linie, ale widniały już na niej pierwsze oznaki skąpstwa. Nie był sam. Siedział u boku pięknej dziewczyny. Młoda ta osoba miała oczy pełne łez.
Obserwowałam, jak wyrzekasz się kilku szlachetniejszych ambicji, aż owładnęła tobą żądza zysku, czyż nie tak?
Cóż z tego, widocznie zmądrzałem, ale moje uczucie do ciebie nie zmieniło się nic a nic.
Nieprawda, umowa, która między nami istnieje, sięga czasów, kiedy oboje byliśmy ubodzy i nie skarżyliśmy się na nasze ubóstwo. Kiedy zawieraliśmy naszą umowę, ty byłeś zupełnie innym człowiekiem, zmieniłeś się, Scrooge, odchodzę.
Ale dlaczego mi to robisz, piękna Bello?
Czyż mam uwierzyć, że gdyby nie było naszej umowy, ty wziąłbyś sobie za żonę dziewczynę bez posagu? Ty, który w najpoufniejszych nawet z nią rozmowach nade wszystko przekładałeś miarkę zysku? Obyś był szczęśliwy na drodze życia, po której z własnej woli będziesz stąpał.
Duchu, Już mi więcej nie, nic nie pokazuj. Zaprowadź mnie do domu. Dlaczego tak się bawisz mą udręką?
Nagle Scrooge uświadomił sobie, że jest dziwnie wyczerpany, że ogarnia go przemożna senność. Po chwili zaś spostrzegł, że znajduje się we własnej sypialni. Ledwie przyłożył głowę do poduszki, zapadł w twardy sen. Obudziwszy się ze snu, Scrooge usiadł na łóżku, aby zebrać myśli. Otóż tym razem nikt nie potrzebował go zawiadamiać, że za chwilę zegar wybije godzinę drugą i odbędzie rozmowę z drugim gościem z zaświatów, przysłanym mu dzięki wstawiennictwu Jakuba Marleya.
Jestem duchem tegorocznego Bożego Narodzenia.
Duchu, zaprowadź mnie gdzie chcesz, żebym z twoich nauki wyciągał jak największe korzyści.
Dotknij mej szaty.
Scrooge wziął w rękę kraj szaty ducha i mocno ją przytrzymał.
Popatrz tam.
Krejcz? A to jego żona. Jak ma na imię? A ten mały chłopiec, który wiesza bombki na choince. Jak się nazywa?
To jest Tim.
Czemu Krejcz jest odwrócony i płacze?
Tim jest chory. To są ostatnie święta Tima, w przyszłe święta go już z nami tu nie będzie.
Czy Tim musi umrzeć?
No to co, że umrze? Przecież świat jest przeludniony. Posłuchaj, co mówią.
Wesołych świąt wszystkim życzę. Niech nam Bóg błogosławi, drodzy moi.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Zdrowie pana Scrooge'a, fundatora tej kolacji.
Duchu, czy ten chłopiec musi umrzeć?
Jeżeli przyszłość nie zmieni tych obrazów, dziecko umrze. Pokażę ci coś jeszcze.
Był to dom jego siostrzeńca Freda, w którym wraz z żoną przyjmowali w ten świąteczny dzień kilku swoich przyjaciół.
Cała rzecz w tym, że z wujaszka jest śmieszny, straszliwy dziwak, a jego wady same się mszczą na nim.
Musi być bardzo bogaty, bynajmniej tak mi mówiłeś.
Cóż z tego, kiedy jego bogactwo nie daje mu żadnego pożytku, innym nie czyni dobra i jemu samemu nie daje żadnych korzyści.
Brak mi dla niego wyrozumiałości.
A mnie nie brak. Żal mi go i choćbym chciał, nie mógłbym się na niego gniewać. Któż cierpi przez jego chimery, jak nie on sam?
Wmówił sobie, że nas nie lubi i nie chciał przyjąć naszego zaproszenia na obiad, a mógł tak miło spędzić dzień. Żal mi go, ale i tak go kocham.
Ja was też kocham.
A w taki dzień jak dzisiaj jeszcze bardziej go kocham. Zdrowie wujaszka Scrooge'a!
Zdrowie wujaszka Scrooge'a! Czy mogę się do was przysiąść?
Szkoda, że nie ma go tu z nami.
Ale ja jestem z wami.
Oni cię nie słyszą.
Scrooge rozejrzał się, szukając wzrokiem ducha, ale go już nie było. A gdy umilkło ostatnie uderzenie zegara, przypomniał sobie słowa Jakuba Marleya i podniósłszy oczy ujrzał majestatyczną jakowąś postać w płaszczu i kapturze, która szła ku niemu niczym tuman mgły sunący nisko po ziemi.
Czy mam przed sobą ducha przyszłych wigilii? Przybywasz, by mi pokazać cienie tego, co się nie zdarzyło, a co się ma zdarzyć?
Duch ruszył przed siebie powoli, krokiem posuwistym. Scrooge zaś podążył za nim w cieniu jego całunu, który zdawał się go unosić i ciągnąć za sobą.
Nie, nie znam żadnych szczegółów, wiem tylko, że umarł.
Kiedy?
Słyszałem, że dzisiejszej nocy.
A co mu się tak nagle stać mogło? Myślałem, że on nigdy nie umrze.
Bóg raczy wiedzieć, co mu się stało.
Czy wiadomo może, co zrobił z pieniędzmi?
Nic o tym nie słyszałem. Może zapisał je swojej gildii kupieckiej?
Pogrzeb będzie pewnie bardzo skromny. Nie znam doprawdy nikogo, kto by go chciał odprowadzić do grobu.
Mhm.
Gdy uczestnicy tej rozmowy rozeszli się, Scrooge spojrzał na ducha, oczekując od niego wyjaśnień. Zamiast tego duch wskazał mu dom jego buchaltera Boba. Krzesło, na którym zawsze siedział mały Tim, teraz było puste.
Oczy mnie bolą od tej czerni.
Od czerni? O, biedny maleńki Tim.
Byłem tam dzisiaj. Żałowałem, żeś nie była razem ze mną. Zrobiłoby ci się lżej na duszy. Ale będziesz przecież tam często chodziła. Przyrzekłem mu, że co niedzielę będę go odwiedzał. Mój synek maleńki, moja droga dziecina.
Duchu, czuję, że się zbliża nasze rozstanie. Kim był ten, ten człowiek, o którym rozmawiali mężczyźni?
Zamiast odpowiedzieć, duch wskazał mu płytę nagrobną, przy której stał jego siostrzeniec. Scrooge pochylił się i zaczął czytać.
Scrooge? Scrooge?
Żegnaj, wujaszku. Szkoda, że nie możesz być tu razem z nami.
Ale ja mogę być z wami. Ja bardzo tego chcę.
Niestety, siostrzeniec tego nie słyszał. Położył na grobie świąteczną gałązkę świerka i odszedł.
A to ja jestem tym nieszczęśnikiem, o którym rozmawiali mężczyźni. Duchu, proszę, błagam cię o pomoc. Powiedz, że zmieniając drogę życia, zmienię to, co mi pokazałeś.
Uniósłszy w górę ręce, błagając po raz ostatni o zmianę losu, Scrooge nagle poczuł ból, gdy się ocknął, zobaczył, że leży na podłodze. Nie inaczej, na własnej podłodze przy własnym łóżku. Wybiegł na ulicę, pytając przechodniów, jaki dziś dzień. Tak, to dzień Bożego Narodzenia. Z radością zaczepił przechodniów, życząc im wesołych świąt. W otwartym na rogu sklepie kupił tego wielkiego indyka, którego widział wracając z kantoru do domu.
O, zaniosę mojemu buchalterowi, a to się zdziwi. Dzień dobry, Bob. Wesołych świąt.
Wesołych świąt!
To dla was. A to szal dla małżonki. A to pieniądze dla Tima na lekarstwo. Tak dalej być nie może. To twoja pensja.
Chce mi ją pan zmniejszyć?
Nie, podwoić.
Ależ panie Scrooge, proszę, niech pan wejdzie, niech pan nas zaszczyci.
Nie, dziękuję, nie mogę. Na mnie czeka siostrzeniec. Wesołych świąt.
Wesołych świąt!
Od tej pory Scrooge stał się dobrym przyjacielem, chlebodawcą i życzliwym człowiekiem. Powiadano też o nim, że jak nikt umie święcić Boże Narodzenie.
Wesołych świąt! No? Mógłbyś podgrać jedną kolendę, ale cichutko. Ale cicho, wiesz? Na sianku z dziadkowej łączki spocznijże, słodka dziecino. My ci oddechem ogrzejem rączki, pasterki świętą godziną. Cicha noc patrzy w nasze okienka, w ubóstwie chaty się korze. Łez diamentami błyszczy choinka w tą świętą noc Bożą. Chaty bez świateł, pies nie zaszczeka i głucha cisza dookoła. Na syna matka, syn czeka ojca, może zawoła, może zapuka. Podnieśmy czoła, Chrystus się rodzi, On co w stajence leży ubogi, wszystkich przytuli, smutki osłodzi. Witaj nam, witaj, Jezusie drogi. Dziękuję.